Cześć i czołem. Dzisiaj krótka relacja z naprawy pewnego roweru. Tutaj klient przyniósł do nas rowerek, w którym spalił się całkowicie sterownik. No i sterownik gdzieś tam inna firma wyrzuciła. Nie chcieli tego naprawiać, powiedzieli, a nie da się, nie da się, nie ma tego, nie ma tamtego. No i rowerek ostatecznie trafił do nas, już bez tego sterownika. No i zaproponowaliśmy tutaj klientowi po prostu wymianę całego sterowania silnikiem na nowe, czyli montaż nowego sterownika i wyświetlacza. I jest to jeden właśnie z takich sposobów, żeby uratować stary rower, który w zasadzie jeździ dobrze, ale coś tam się w nim zepsuło, w sensie sterownik, i nie ma części zamiennych, a poza tym mechanicznie jest dobry. Wmontujemy wtedy sterowniki z wyświetlaczem S866. Jest to bardzo fajny system. Fajny dlatego, że po pierwsze tani, a po drugie jest bardzo prosty. Kupno takich części nie stanowi problemu, jest to szeroko dostępne. No i taka przeróbka na sterownik z wyświetlaczem S866 to tak naprawdę pozwoli nam na pozbycie się większości problemów. Jeśli macie jakiś rowerek, w którym uszkodził się system sterowania, ale chcielibyście jeszcze go uratować i mieć system, który jest wystarczająco niezawodny i przede wszystkim łatwy w naprawie ewentualnej, to zapraszam do kontaktu. Możemy przeprowadzić taką modyfikację, uratować Wasz rowerek, dać mu drugie życie i będzie jeździł jak nowy, a nawet lepiej. W tym przypadku mamy właśnie instalację 24 V, bateria 24V i jest to rower dla osoby starszej, więc tutaj no raczej nie spodziewamy się i nie oczekujemy, żeby ten rower, nie wiem, zrywał asfalt spod kół. Natomiast jest to wystarczająca moc i wydajność, żeby po prostu wspomagać osobę, która no, nie ma może tyle sił, żeby sobie własnymi siłami tutaj pedałować. Także oczywiście taki czy inny rowerek jesteśmy w stanie przerobić na system z wyświetlaczem S866. W razie pytań zapraszam do komentowania, zapraszam do kontaktu. Odpowiemy na pytania, doradzimy, pomożemy, wymienimy. Dzięki Wam bardzo za uwagę i słyszymy się już niedługo w kolejnym filmie. Na razie, cześć!